Witam wszystkich bardzo serdecznie w naszym ostatnim dniu w Londynie. Tak, to jest y, vlog, żeby udokumentować nasze ostatnie piękne chwile. Jak możecie zobaczyć, jestem tutaj teraz z moją bestii Natalią, która również przyjechała do Londynu i która również...
Bo się, bo się tęskniłam tutaj.
Tak, i która również wraca z Londynu jutro. Tylko że ona wraca jakby samolotem z rana, a ja wieczorem, tak więc nie wiem, czy ty to zrobię specjalnie, czy nie, ale tak, właśnie dzisiaj się spotkałyśmy. Aktualnie jesteśmy na Notting Hill, mam nadzieję, że to dobrze powiedziałam. Tutaj są takie mega ładne, kolorowe domki i tak dalej. Przyjechałyśmy tutaj, żeby zrobić sobie zdjęcia e, i nie wiem w sumie, czy cokolwiek z moich zdjęć coś wyszło.
Nie no, wyszło, staliśmy tutaj chyba z dwie godziny, bite dwie godziny i na pewno myślę, że coś się wybierze.
<laughs> Bez kitu. Tak. No mam nadzieję. Natalia tak mówi, bo ona musiała te dwie godziny tutaj stać i je robić. Ale no ja też się odwdzięczyłam i też je kilka zrobiłam. Ale ogólnie tutaj właśnie było dużo takich osób, e, które właśnie robiły te zdjęcia. I normalnie sobie zaklepałyśmy jakby taką jedną miejscówkę i, jed- i takie jedne dziewczyny też chciały jakby tam robić zdjęcia. I one chamsko nam weszły w naszą miejscówkę, tak więc moi drodzy, tak nie robimy.
Mhm, mhm. Nie polecamy.
Tak, tak nie robimy. E, Ale potem jak wróciliśmy, to już ich nie było, tak więc zdjęcia mam nadzieję, że zostały poprawnie teraz wykonane. Aktualnie jest jakaś godzina chyba trzynasta, albo nie, już może czternasta, nie wiem, ale teraz pojedziemy sobie do, e, na Oxford Street, tam sobie pochodzić, tam wiecie, ostatnie chwile w Primarku i tak dalej, pójdziemy sobie może na jakieś jedzenie na, na, e, na Chinatown, ale to jeszcze zobaczymy, teraz czekamy na autobus i jak dojedziemy, to się odezwiemy. My już dojechałyśmy tak bardziej, wiecie, do centrum, byłyśmy na Oxford Street i tam poszłyśmy sobie do Primarka. E, no i w sumie co, Natalia, ty kupiłaś jeden top, a ja kolczyki i jeszcze ja w jednym sklepie kupiłam sobie e, takie shorty z Nike'a. Ale w ogóle zrobię wam, e, jak wrócę do domu, to zrobię wam taki, nie wiem, podsumowanie wszystkiego, co kupiłam. Bo w sumie czemu nie? Teraz kierujemy się do Chinatown, ponieważ chcę spróbować takiego właśnie jakby ich jedzenia, ale nie wiem w sumie, czy tam to się uda. E, ale możemy spróbować, tak więc let's go! Jesteśmy już na Chinatown i słuchajcie, kupiłyśmy jakieś jedzenie, w sensie to był w ogóle jakiś bufet i tam można było sobie nakładać jedzenie. Zapłaciliśmy za tego boksa siedem funtów, tak więc nie jest najgorzej, ale Natalia, Nata...
No pokaż, pokaż tego.
no, no piękne, zaraz sobie więcej pokażę, ale Natalia tutaj mnie jakimiś psami straszy i w ogóle. <laughs> Więc
No więc Ewa kupiła, jak będzie mi smakować, to sobie kupię też, ale...
tak, ona mnie wykorzystuje, że za moje pieniądze.
Ale tak na wypróbowanie.
Tak, ale no jestem ba-
Bo ja się boję też, ja nie wiem, co to jest w ogóle.
Ale no, no w sumie tam był jakiś kurczak i w ogóle, no jestem tego bardzo ciekawa, w ogóle zmiksowaliśmy tutaj wszystko, co jest możliwe, tak więc e, jest możliwość, że to będzie niedobre właśnie przez to, ale no zobaczymy, bo w sumie spoko taki bufet, bo można spróbować wiele rzeczy, tak więc zaraz zrobimy jakiś taste test, chociaż no trochę zaczynam się obawiać.
Generalnie znaleźliśmy jakieś randomowe miejsce.
Nie wiemy w ogóle, gdzie jesteśmy zbytnio, ale okej, słuchajcie, robimy ten test, bo zaraz to jedzenie będzie zimne. To był chyba jakiś kurczak, nie pamiętam, ale dobra, let's go.
Nie, to nie jest kurczak. Mm.
To wygląda jak w ogóle na tą, na jakąś ośmiornicę. No imo tak, patrz.
Natalia, przestań. No nie widać tego, ale... Ale no bez kitu to jest jakby taka ten... Ale to jest w ogóle mm, słone, weź to. Chcesz to? Czy nie?
Hmm?
A za darmo to, <laughs> to że testujesz. Ale to się tak ciągnie jakoś.
Mm, mm, mm.
Niedobre? O nie, to jest serio chyba ośmiornica. <laughs> To jest chyba oś... O nie! Ja mam obrzydzenie do owoców morza. Dobra.
O. Nie, za zbyt.
O nie, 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 nie. Widzowie, nie, to nie było dobre, to nie było dobre. Dobra, podejście numer dwa do takiego czegoś. Ludzie to brali, tak więc to nie może być złe jak poprzednia rzecz.
Nie wiemy, co to jest w ogóle. To jest chyba curry?
Mm. No, możliwe. To nie jest złe, ale to nie są do końca moje smaki, ale zjem to. Jak już kupiłam, to to zjem. Jakby, co sądzisz?
To jest dobre.
To jest dobre? To masz. Jeszcze jedno, a ja sobie zjem to, ale serio, takie coś, jak zobaczycie, możecie to brać. Następną rzeczą jest to niby ich nuggetsy, tak więc <laughs> ten gość z tyłu. Dobra, nie wnikajmy, robimy teraz, dobra. trzy, dwa, jeden. Dobre, ale obok kurczaka to chyba nie stało.
Tak, ja dupy nie urywa.
No, dziwne strasznie ogólnie.
Ale jest to przynajmniej mięso.
No, czuć mięso, ale takie inne trochę moim zdaniem. Takie mniej wyraziste, o.
Mhm. Mhm.
No, więc ten. Ale panierka dobra, kurczak dobry, tak więc to akurat polecamy.
W miarę.
Kolejna rzecz, moi drodzy, jest to ziemniak, podobno, tak więc...
Ale taki słodki chyba ziemniak.
Dobra, nic nie dyskutujemy, po prostu to zjedzmy i przetestujmy. On ma takie nadzienie.
<laughs> Jak pierog.
Nadzienie. Ale nie wiem, co to jest to w środku, ale dobra.
Nie wiem, nie smakuje.
Aha. Z kolejnej rzeczy będzie to jakiś chips, w ogóle nie wiem, co to jest za połączenie smakowe, ale dobra, let's go.
Tutaj, słuchajcie, w ogóle tutaj jest wszystko.
Mhm. Nie pokazuj jego.
To jest wszystko. Wszystko, no.
Dziwny ten chips. Ale... Dobrze, ale serio, specyficzny też smak.
Jakby spalony grill.
No, bez kitu.
Ale nie smakuje mi. Ja się tak cieszę, że ona za to zapłaciła, a nie ja.
No, nie do...
Bo ja, <laughs> bo ja tutaj nic nie, mi tutaj nic nie smakuje.
Aha. No, to nuggetsy nie były złe, ale ta ośmiu... Nie, nie mówmy o tym, nie, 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 nie mówmy o tym.
Nie smakuje mi ten chips.
No nie najgorsze, ale zapłaciłam, to już zjem.
No.
Nasza historia z takim Chińskim e, jedzeniem kończy się tak, że znalazłyśmy lokalizację blisko McDonalda.
Idziemy się najeść. Wow.
Tak, miałyśmy taki plan, że właśnie nie będziemy odchodzić daleko od McDonalda, żeby właśnie w razie co e, wrócić się do niego. Tak więc e, idealnie tak, idziemy.
Idziemy na wyżerkę.
Tak, e, skończyło się e, jakieś azjatyckie jedzenie, czy tam nie wiem, chińskie, ja nie wiem w sumie co to było. E, tak więc e, idziemy do McDonalda. Tak jak możecie zauważyć, ja już się rozstałam z Natalią, jestem zaraz w domu. Powiem wam, że dużo wam nie nagrałam, ale tak naprawdę nic zbytnio nie robiłyśmy, tylko właśnie e, zrobiliśmy te zdjęcia, chyba tam to zajęło z półtorej godziny. No i potem, wiecie, poszliśmy na to jedzenie i tak dalej, tam na jakieś szybkie zakupy. Tam jest tak naprawdę tyle z naszego dzisiejszego dnia. Jutro mamy wylot do Polski, tak więc moje dzisiejsze zadanie jest to spakowanie się. Tak więc, tak jak gdzieś tam wspominałam, pokażę wam, co kupiłam przez ten cały trzytygodniowy pobyt. Powiem wam, że myślałam, że będzie tego więcej, ale tak naprawdę większość to są jakieś tam słodycze i większość to są jakby takie, nie wiem, prezenty. Dla siebie zbytnio nic nie kupiłam, oprócz tam jednych butów i tam jednych shortów i jakieś tam, wiecie, biżuterii czy coś takiego. Tak więc zaraz jak będę, to wam to wszystko pokażę. Tak jak widzicie, jestem w domu w ogóle. Nie wnikajcie w te rzeczy za mną, ale tak jak mówię, zaraz będę się pakować. E, więc no to wszystko jest jak na razie porozrzucane. Ja w ogóle jestem cała czerwona, ale nie wiem, o co chodzi, ale w Anglii często robi się tak, nie wiem, ciepło wieczorami. Nie wiem, o co chodzi, zauważyłam taką jakby zbieżność. Ale pokażę wam, co kupiłam przez te ponad trzy tygodnie. Słuchajcie, to jest cała torba ze słodyczami. Tutaj są takie rzeczy, jakieś dodatki i tak dalej, tak więc zaraz wam to pokażę. Myślę, że dobrym rozpoczęciem będą takie rzeczy, jakieś, nie wiem, ubraniowe, dodatki i tak dalej, a do jedzenia przejdziemy sobie później. E, rzecz, którą kupiłam dzisiaj, są to takie spodenki z Nike Pro. Stwierdziłam, że sobie je kupię, ponieważ wychodziły one, wydaje mi się, że lekko taniej niż w Polsce. E, no i wiecie, na miejscu w sklepie sportowym sobie je kupiłam, tak więc czemu nie, takie rzeczy są przydatne, nie wiem, na jakiś W F czy coś takiego. Następne rzeczy są to oczywiście takie, wiecie, typowe pamiątki, e, czyli nie wiem, jakieś dwa magnesy dla mojej babci i dziadka. No i oczywiście mam tutaj chyba z dziesięć magnesów, nie wiem, czy mam wam ich pokazać, czy nie. E, nie wiem, kilka z nich się powtarza, nie wiem, jeden taki, drugi jakiś taki, e, trzeci, nie wiem, to jest taki sam, tutaj jakiś taki, wiecie, autobus, e, tutaj z otwieraczem do jakiegoś piwa, no i tutaj jeszcze jakieś takie, tak więc wiecie, takie podstawowe pamiątki, praktycznie każdy takie przywozi. Jeżeli chodzi o rzeczy z Primarka, to kupiłam dosłownie takie totalne duperele, e, czyli nie wiem, jakaś taka kula do kąpieli, to nie jest dla mnie, tylko to jest na prezent, praktycznie wszystko, co wam tutaj pokażę, to jest dla Po prostu moich znajomych i tak dalej, tak więc e, co ja sobie kupiłam? Słuchajcie, kupiłam sobie biżuterię w Primarku. Pierwszą rzeczą są to takie kolczyki, one kosztowały funta pięćdziesiąt. To są, wiecie, takie różne rozmiary takich basic srebrnych kolczyków. Ja mam właśnie kilka dziurek w uchu i to wtedy fajnie wygląda, jak się daje kilka mm, właśnie takich kolczyków różnych rozmiarów. E, dalej, nie wiem, jeszcze takie. Ja je właśnie kupiłam e, jakby drugą taką parę, bo tak mi się spodobały i stwierdziłam, że jak mi się one zgubią, to będę miała drugą parę i one również kosztowały funta pięćdziesiąt. E, no i dzisiaj jak byłam w Primarku, to sobie też kupiłam kolczyki, również takie srebrne, e, zwykłe, kosztowały dwa funty. Nie wiem, ja osobiście Wam powiem, że e, lubię jakąś taką biżuterię z jakichś takich sieciówek, dlatego że jak mi się ona zgubi, to nie jest mi jej szkoda. E, no, a ja lubię jakby zmieniać jakieś takie rzeczy, tak więc to jest akurat e, rzecz, którą często kupuję w jakichś takich właśnie sklepach. I jeszcze jedna rzecz, którą kupiłam w Primarku, jest to taki jakby, nie wiem, portfel. To jest bardzo fajna rzecz, ponieważ ja nie lubię nosić dużego portfela, bo zawsze raczej noszę takie, wiecie, małe torebki. E, no i po prostu tutaj macie miejsce na kartę, tutaj wiecie, na jakieś takie drobne. E, no i jeszcze tutaj jest jakby taka jedna przegródka, to kosztowało chyba dwa funty, tak więc niedużo, a serio bardzo fajna sprawa. Przejdziemy teraz do słodyczy, ale zanim to, to kupiłam sobie jeszcze konwersy. E, takie jakby zwykłe czarne na lekko wyższej podeszwie. Nie mogę Wam ich teraz pokazać, ponieważ zamówiłam je do sklepu i odebrała mi je moja ciocia. A jest ona teraz w pracy, tak więc pokażę je Wam, jak już je, że tak powiem, dostanę. E, no ale dobra, przejdźmy sobie do tych słodyczy. E, nie wiem, jak ja się z tym zabiorę, naprawdę, ale dobra, zaczniemy sobie od tego. Wydaje mi się, że tego w Polsce nie ma. Nie, nie mówimy, wiecie, o takich zagranicznych sklepach, wiadomo, zawsze tam jakby w jakimś takich, nie wiem, kuchni świata czy coś takiego to znajdziemy. Ale no, ja lubię, nie wiem, testować jakieś takie rzeczy. To są pop e, tarcy. Nie wiem w sumie do końca, na czym to polega. Kiedyś, wiecie, mi się to gdzieś przewinęło w internecie. E, tutaj było ich chyba z osiem, czy tam, nie wiem, ile tutaj mogło być tych opakowań, albo cztery i po dwa w każdym. Jest to otwarte, ponieważ ja i tak to muszę wyjąć, żeby to spakować, bo po prostu, wiecie, jakbym miała to wszystko trzymać w takich opakowaniach, to po prostu się yy, jakby, no nie zmieszczę. E, no i tak, takie coś. Pewnie połowę z tego rozdam komuś, bo ja sama jakby tego nie zjem. Kolejne słodycze są to płatki Reese's. Słuchajcie, byłam w takim jakimś amerykańskim sklepie, nie wiadomo co tam, wiadomo, była masa tych słodyczy. I tam te płatki Reese's kosztowały czternaście funtów, a mi się je udało znaleźć w jakimś e, sklepie, e, takim wiecie, tutaj supermarkecie. No i oczywiście nie dałam za nie, wiecie, piętnaście czy tam czternaście czy tam szesnaście funtów, już nie pamiętam, ale ta cena w tamtym amerykańskim sklepie naprawdę była ogromna, a ja je kupiłam w właśnie jakimś takim, wiecie, tutaj takim normalnym sklepie spożywczym. Ciężko było je dostać, ale były chyba ostatnie trzy opakowania, jak ja przyszłam. Tak więc miałam farta. Jeżeli chodzi o Reese's, to znalazłam jeszcze takie coś.
Są to, nie wiem, jakieś takie babeczki z jakimiś takimi dodatkami. Powiem Wam, że ja nienawidzę Reese's, ponieważ ja nie lubię masła orzechowego. Tak więc to wszystko jest dla po prostu jakichś tam moich, wiecie, znajomych i tak dalej. Kolejna rzecz z Reese's są to takie... Czekajcie, bo zabrakło mi słowa. Nie herbatniki, tylko to są takie precelki. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Ale okej, na pewno fanom Reese's się to spodoba. Pamiętam, że jak byłam pięć lat temu w Anglii, to mega mi smakowały nerdsy. Tak więc kupiłam takie dwa opakowania. Takie duże, to nie jest dla mnie, tylko to jest na prezent. No i właśnie takie dwa mniejsze. No i do tego jeszcze na jakimś takim jakby sznurku. Nie wiem, o co chodzi, ale no widziałam to w sklepie, stwierdziłam, że nie ma tego w Polsce, to że po prostu to kupię. No i w ogóle trafiłam na takie coś. Nie wiem, co to jest, ale to są też jakby jakieś takie, nie wiem, ciastka, batony. Osoba, która to dostanie, e, będzie musiała się nad tym zastanowić, bo no tak jak mówię, ja szczerze mówiąc tego nic sobie nie zostawiam. O, kupiłam na przykład, nie wiem, jakieś takie żelki Haribo. One chyba są w Polsce, tak samo takie, e, bo jak je kupiłam, to potem właśnie tam coś przeglądałam w internecie i one mi się gdzieś tam wyświetliły w Polsce. No ale dobra, trudno, liczy się gest. <laughs> No i e, kolejną rzeczą są to takie Oreo, bajcy. Możliwe, że też to jest w Polsce, ale ja to jadłam z moją kuzynką i było bardzo dobre. Jako że w gronie moich przyjaciół jest osoba, która uwielbia ostre sosy, jakieś takie, nie wiem, dziwne rzeczy, to kupiłam takie sosy Doritos. Wydaje mi się, że tego w Polsce nie ma. Może się mylę, ja nie jestem fanką jakby Doritosów, ale pierwszy jest taka jakaś hot salsa, a drugie to jest jakiś taki sour cream and chips. Nie wiem, czy ja to dobrze czytam. E, ale tak, takie coś. Coś innego niż słodycze. Wydaje mi się, że może być to ciekawe. Kupiłam też jakieś takie batony. W ogóle dużo bardzo ich było, a one wyglądają trochę jak opakowanie Reese's. Taka, nie wiem, czy to jest podróbka, czy co. Mam ich dosyć sporo. Tutaj akurat mam dwa, reszta jest w torbie, dlatego że one były w takim dużym opakowaniu, ale no po prostu musiałam je wyjąć, bo no i tak przy tym pakowaniu będę to wszystko jakby rozdzielać, bo no tak jak mówię, gdyby to było w tych oryginalnych opakowaniach, to nie będę w stanie się spakować. Kupiłam też takie białe Happy Hippo. One akurat są w Polsce, ale w sumie są dosyć ciężko dostępne. Jeszcze jedno takie opakowanie Reese's i jeszcze takie białe Reese's. W ogóle potem ogarnęłam, że one są w Polsce, no ale to już było po fakcie. E, tak więc tak, tutaj mam jeszcze resztę jakichś takich słodyczy, ale no w sumie wam to wszystko pokazałam. Tam są jeszcze jakieś takie, wiecie, powtórki. Tak więc no jest tego dosyć sporo, ale mam nadzieję, że osoby, które to dostaną, to się ucieszą. Tak więc słuchajcie, ja teraz się zabiorę chyba za pakowanie, bo widzę to dosyć ciężko. Nie będę wam tego nagrywać, bo to nie jest jakby nic specjalnego. Ale jak moja ciocia wróci, to wam oczywiście pokażę jeszcze te buty.
No i co? Zabieram się za pakowanie. Ten wyjazd leciał bardzo szybko. Ale nie no, dobra, nie gadam, zabieram się za to pakowanie, bo potem mi się nie będzie chciało. Tak więc let's go! Mamy kolejny dzień, czyli dzień naszego wyjazdu. Za jakieś pół godziny jedziemy na lotnisko. Do lotniska mamy jakieś dwie godziny. Tak jak widzicie, w ogóle jestem dzisiaj totalnie nieogarnięta. Powiem Wam, że mamy mały problem z zapakowaniem się, ponieważ e, waga nam się do końca nie zgadza i no były takie, wiecie, właśnie problemy, tak więc mam nadzieję, że na lotnisku będzie wszystko dobrze. Do lotniska mamy jakieś dwie godziny, tak więc dosyć sporo. No i wiadomo, jedziemy na Stansted, czyli na jedno z takich większych e, właśnie lotnisk tutaj w Anglii. Tak więc no powiem Wam, że ja jestem trochę zestresowana, ponieważ ostatnio widziałam na TikToku jakieś tam problemy i w ogóle w sensie jakie tam są ogromne kolejki i tak dalej. Mam nadzieję, że nas to dzisiaj nie spotka. No i że wszystko pójdzie po naszej myśli. Tak jak Wam mówiłam, pokażę Wam te konwersy, co sobie kupiłam. Są takie, wiecie, zwykłe czarne, wysokie, na lekko wyższej podeszwie. I powiem Wam, że mega to fajnie wygląda. Jakby ja na początku nie byłam tego przekonana, ale tak teraz myślę, że to był dobry zakup, wiecie, takie zwykłe, basicowe będą mi pasować po prostu do wszystkiego. Tak jak możecie zobaczyć, jesteśmy już na lotnisku, jesteśmy już po wszelkiego rodzaju odprawach, bramkach bezpieczeństwa i tak dalej. I słuchajcie, myślałam, że wszystko pójdzie w miarę dobrze, ponieważ wszystko szło tak, wiecie, mega sprawnie i tak dalej. Wszystko nam zajęło zaledwie pół godziny. No i wiecie, tak sobie siedzę, cieszę się, że została nam zaledwie godzina i nagle dostaję informację, że mamy opóźniony lot o godzinę. Tak więc um, świetnie. Zostało nam jeszcze jakieś ponad dwie godziny czekania, a my w sumie nie wzięliśmy sobie nic do jedzenia ani nic. Tak więc jest super. Update sytuacji. O dwudziestej czterdzieści dostaliśmy informację, do jakich gate'ów mamy się kierować. Musieliśmy sobie dojechać jakby takim, taką kolejką lotniskową, nie wiem jak to nazwać, ale siedzimy już przy naszych najprawdopodobniej, wiecie, tych wejściach. Tak więc mam nadzieję, że się już nic nie zmieni i że po prostu już normalnie sobie dolecimy. Tak jak widzicie, my już doleciałyśmy, za mną jest lotnisko, ponieważ już odebrałyśmy bagaż. Teraz siadamy do samochodu i jedziemy w końcu do domu. Tak jak widzicie, ja już jestem w domu. Powiem Wam, że wróciłam, otworzyłam walizkę, a tam w ogóle miałam rozlany cały szampon. Tak więc nie odzywam się do Was, bo naprawdę było dosyć sporo ogarniania tego wszystkiego. Dosłownie e, jedną czwartą walizki miałam całą brudną, tak więc do czwartej rano siedziałam i to wszystko ogarniałam. Jeżeli miałabym podsumować wyjazd, to naprawdę było super i każdemu polecać kiedyś tak się wybrać właśnie samemu albo ze swoją, nie wiem, kuzynką, przyjaciółką na takiego tripa, bo naprawdę no po prostu jest to totalnie inna sprawa niż jak jesteście z rodzicami. I no tak jak mówię, po prostu było super i no pewnie tak jak widzieliście po vlogach, pozwiedzałyśmy sobie dużo, poznałyśmy nowych ludzi, tak więc no po prostu wyjazd fantastyczny. Nie będę się tu jakoś specjalnie rozgadywać, bo bez sensu mam się cały czas po prostu powtarzać, że wyjazd był super. Teraz zaczynam swoje ostatnie, jeszcze takie w miarę spokojne wakacje, bo Po wakacjach idę do trzeciej klasy liceum. Nie wiem, kiedy to minęło, nie wiem, o co chodzi, ale tak, zacznie się, wiecie, gadanie o maturze i tak dalej, tak więc mam nadzieję, że te wakacje wykorzystam w stu procentach, żeby potem, wiecie, nic nie żałować. Tak więc tak, wydaje mi się, że to jest dobry moment na zakończenie tego vloga, tak więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.